Hekele, hekele, yo me disculpe solferi. Hakale de ti eri quale ruti. Hekele, hekele, yo me disculpe solferi. Wakale de ti eri quale ruti. Hekele, hekele, yo me disculpe solferi. Wakale de si eri quale ruti. Hekele, hekele, yo me disculpe solferi. Wakale de mi eri quale ruti. Hekele, hekele, ya me disculpe solferi. Wakale de mi eri quale. W tych bardzo odległych czasach, kiedy jeszcze na niebie nie było gwiazd, a noce bezksiężycowe były ciemne i nierozjaśnione żadnym blaskiem, w tych czasach pradawnych żyła w głębi afrykańskiego lądu dziewczyna. Nazywała się Mibi. Była najpiękniejszą z dziewcząt, jakie kiedykolwiek żyły wśród głębokiej dżungli, niezmierzonych stepów i pustynnych przestrzeni Afryki. Mibi była smukła jak młoda palma. Miała skórę jasną i złocistą, a włosy bujne i lśniące. Ale wcale nie to jest najważniejsze, że Mibi była piękna, bo najważniejsze jest to, że była dobra. Serce Mibi zawsze było pełne współczucia dla wszystkich cierpiących i potrzebujących pomocy. Umiała opatrywać rany zadane myśliwcom przez drapieżne zwierzęta, potrafiła leczyć chore dzieci i przywracała zdrowie ukąszonym przez jadowite węże. Dobra była dla ludzi i zwierząt. Zwierzęta nie lękały się dobrej Mibi, a nawet płochliwe antylopy pozwalały, aby je głaskała po zdumionych pyszczkach, a drapieżne zwierzęta w jej obecności stawały się łagodne i mruczały przyjaźnie. Do Mibi przychodziły zrozpaczone, ryczące, smutne lwice, którym zabrano małe. Mibi wyciągała umiejętnie i delikatnie ostre kolce tkwiące boleśnie w wielkich łapach słoni. Jej opiece powierzały ptasie matki swoje gniazda. Tylko jej słuchały małe małpki, z którymi matki nie mogły sobie dać rady. Nawet wielki nosorożec przychodził do niej ze swoimi troskami.
Taka była Mibi, która mieszkała w sercu afrykańskiego lądu. Ale nie zawsze mogła i umiała Mibi pomóc ludziom i zwierzętom. I tym najbardziej się martwiła. Cóż bowiem mogła poradzić na to, że noce nad ziemią Afryki były ciemne, że w bezksiężycowe noce ginęli w dżungli zabłąkani ludzie, że w ciemnościach nie mogli znaleźć drogi na stepach i w pustyni, że zmęczone dziennym upałem zwierzęta nie mogły w czarne noce trafić do wodopoju, a łagodne kozice lub płochliwe żyrafy wpadały w pazury drapieżników. Bardzo się tym ciągle martwiła dobra i piękna Mibi. Aż wreszcie pewnego razu, kiedy głęboko wzruszona słuchała skargi antylopy, która w mrokach nocy straciła swoje małe, Mibi postanowiła dopomóc ludziom i zwierzętom. Ale jak dopomóc? Klęcząc wśród złocistych piasków pustyni błagała słońce, aby zechciało choć troszkę swojego blasku podarować ludziom i zwierzętom w nocnej porze. Ale słońce było nieubłagane, dumnie płonęło na niebie i nie chciało wysłuchać prośby dobrej Mibi. Milczało, gdy wołała: słońce, zechciej wędrować po niebie czarnym od nocy. Potem Mibi poczekała na nadejście księżycowej nocy i prosiła bladego księżyca. Biały księżycu, przychodź do nas co noc. Proszę cię o to ja, Mibi, i proszą wszyscy ludzie i wszystkie zwierzęta. Zdawało się jej, że księżyc skinął przytakująco swoją okrągłą głową, więc pełna otuchy czekała na niego przez następne noce. Jeszcze trzy razy blady księżyc ukazał się, a potem znowu zniknął i noce stały się czarne. Posmutniała Mibi. Usiadła przed swoją chatą nad jeziorem i myślała. Przez trzy dni i trzy noce siedziała nieruchomo, aż wreszcie czwartego dnia wstała i zwołała ludzi i zwierzęta. Przynieście mi dużo, bardzo dużo suchego drzewa i suchych traw, powiedziała. Zbierali więc ludzie suche gałęzie, słonie dźwigały całe pnie drzew i nawet małe małpki przynosiły drobne, zeschnięte gałązki, a Mibi układała wszystko w wysoki stos.
Kiedy wreszcie był tak wysoki, jak najwyższa palma przed jej chatą, Mibi zabrała się do rozniecania ognia tak, jak to robili wszyscy ludzie z jej plemienia. Siedząc na macie, cierpliwie tarła jeden o drugi dwa kawałki drzewa. Ciężka to była praca, ale Mibi nie czuła zmęczenia, tylko śpiewała. Noc jest ciemna, noc jest czarna, noc jest zła. Mibi zwycięży noc, Mibi rozjaśni niebo. Noc jest ciemna, noc jest czarna, noc jest zła. Mibi zwycięży noc, Mibi rozjaśni niebo. Mibi zwycięży noc, Mibi rozjaśni niebo. Co zamierzasz zrobić, Mibi? Czemu chcesz otrzymać ogień, który parzy? Pytali ludzie. Co zamierzasz zrobić? Pytały zwierzęta. Ale Mibi nic nie odpowiadała, tylko dalej wytrwale pracując, nuciła swoją piosenkę. Noc jest ciemna, noc jest czarna, noc jest zła. Mibi zwycięży noc, Mibi rozjaśni niebo. Aż wreszcie, o tej porze, kiedy mrok zaczyna ogarniać świat, rozgrzane przez wytrwałe tarcie dwa kawałki drzewa zapłonęły słabym płomyczkiem. Mibi, zasłaniając dłonią od wiatru słaby ogień, zbliżyła go do suchych traw ułożonych wokół stosu. Ogieniek chętnie i wesoło przeskoczył na suche gałęzie i oto po chwili płonął. A że był to bardzo wielki stos, więc blask jego jaśniał ponad stepami i lasami i uderzał w niebo. W odległych wioskach ludzie spoglądali z podziwem na jasną łunę, a zwierzęta idące do wodopoju nie błądziły tej nocy w ciemnościach. To Mibi zwyciężyła noc, cieszyli się ludzie i zwierzęta. Mibi zwyciężyła noc! A tymczasem Mibi siedziała przy dopalającym się stosie, zasmucona.
Cóż z tego, że w ciągu jednej nocy udało się jej rozjaśnić mroki? Co z tego? Przecież ogień przygasa i za chwilę zostaną z niego tylko zgliszcza. A czy ona, Mibi, zdoła utrzymać płomienie? Zwierzęta przybiegały do niej ufnie i mówiły: dziękujemy ci, Mibi, odtąd bezpiecznie będziemy w nocy przemykać się przez leśne drogi. Ludzie cieszyli się. Jak to dobrze, że noce będą jasne. A tymczasem ogień przygasł, bo Mibi miała wokół siebie już za mało drzewa, a zresztą płomień pożerał je tak szybko, że nigdy, nawet przy pomocy ludzi i zwierząt, nie zdołałaby nagromadzić takiego zapasu drzewa, aby starczyło na wszystkie noce rozciągające się nad afrykańską ziemią. Kiedy tak siedziała zamyślona przy ciemniejącym stosie, przybiegła do niej mała gazela. O, Mibi, jestem taka szczęśliwa. Od razu znalazłam drogę do rzeki. I teraz już nawet noce będą jasne, prawda? Prawda, powiedziała zasmucona Mi i zakryła twarz rękami. Gazela pobiegła dalej, tupiąc wesoło drobnymi kopytkami po twardej dróżce, a Mibi spojrzała z rozpaczą na rozpościerające się ponad nią czarne niebo. Zechciej rozjaśnić swoją straszną ciemność, zawołała żałośnie. Czy nie masz litości nad biedną gazelą? Gdyby na twej czarnej szacie, rozpostartej nad ziemią, było chociaż tyle światła, ile jest w tej chwili w tych iskierkach dogasającego stosu. I Mibi zgarnęła rękami jeszcze jarzący się popiół i rzuciła go wysoko, wysoko, aż na czarną kopułę nieba. Drobne iskierki rozsypały się po niebie, rozjaśniając je swoim blaskiem. I pozostały tam już na zawsze. A ludzie nazwali je później gwiazdami. Odtąd dzięki dobrej Mibi gwiazdy rozjaśniają mroki nocy nad ziemią.
Kiedy nazajutrz po swym zuchwałym czynie przejrzała się przypadkiem w małym jeziorku o głębokiej szafirowej wodzie, ze zdumieniem przekonała się, że jej jasna skóra stała się bardzo ciemna, prawie czarna, bo żarzący popiół tak ją osmalił, a piękne i lśniące włosy, opalone przez płomienie, stały się krótkie i drobno kręcone. A że Mibi pochodziła z plemienia Buszmenów, od tego czasu wszyscy Buszmeni mają ciemną skórę i krótkie, kręcone włosy.